Uwaga, to jeszcze. O!
Ale to było dobre.
O!
Aj, ale to było dobre, ale urwał.
Ktoś się napracował, zobacz, Krzysiu, patrz, patrz!
O ja pierdolę.
O! To jest mistrzostwo!
Ożeż kurwa.
Kręć!
O ja cię
Kręć!
Beton.
pierdolę.
Kręć! To jest mistrzostwo świata.
Jak tu napierdolone jest, tynku, skurwysyn.
Jest Laguna. Dasz to na YouTube'a?
Dam.
Daj na YouTube'a.
To jest Laguna jeden dziewięć siedem rok, jeden osiem osiem V.
Sprowadzona pewnie bezwypadkowa parę lat temu.
Druciarstwo kropka p l to moim zdaniem jest cieniutkie. Tu jest gdzieś z dwa centymetry kitu we wnęce i drzwi się zamykały.
To jest cieniutkie.
Nie zapominajmy. Idźmy dalej. Dalej jest to samo.
Idźmy dalej tym tropem. O, jestem.
Dalej jest to samo, panowie. Ale jest kurwa mać.
Chodź, Krzysiu, z tej strony. O!
Wow!
O!
Tak wyrzeźbiło! Aż drzwi przycierały.
Ty, ale zobacz, jak to, jakie to było. Słuchajcie, chłopaki, tak bez śmiechu.
Wjebane.
Zobaczcie, jakie to było. A tutaj ramka normalnie drzwi leżały. Tutaj ktoś dwa centymetry, półtorej, dwa centymetry nadkładał kitem. Kitem nadkładał, rzeźbił, żeby drzwi się zamykały, żeby tutaj wszystko leżało.
I leżało.
Polak potrafi.
I leżało.
Polak potrafi.
I leżało. Ale Krzychu, tyle kurwa betonu. Będzie film na YouTubie?
Będzie dzisiaj.
Dzisiaj go dodamy, ale czego po- podpisać dobrze, żeby dużo osób oglądało.
Będzie.
Dobra, wyłączam już to, bo to nie ma sensu.
Wyłączę.
To całe auto jest w betonie.
A widzieliście wyburzanie muru?